Familia Szpakowski. Witamy serdecznie. Vanessa, say cześć.
Cześć.
Oliver, cześć. Ej, cześć. Gdzie tam zapatrzony na bajki? Także witamy serdecznie. Kolejny dzień. O, poczekajcie, bo tu bałagan. <laughs> W rajskim kurniku. Życie na Filipinach. Zaczynamy naszą przygodę dzisiaj z mechanikiem od klimatyzacji. Także jedziemy tam na reklamację. Zobaczymy, co on powie, co on zrobi z tą klimą. No i zobaczymy potem, co się wydarzy. Vanessa zostaje, nie chce jechać. Bydląca zabieramy. Słucham? Słucham? Ali? Co chciałeś? Co chciałeś?
Open it, Ollie.
Na koszulce ma Yes, I know, I look like daddy. Tak ma na koszulce. Że tak, wiem, wyglądam jak tatuś. <laughs> Tak? Próbujesz przestraszyć tatę znowu? No nic, lecimy. Okej, idziemy. O, przepraszam pana. Idziemy. Chodź. Idziemy. Tak?
I'll take Ollie. We have butas there. We have clean slipper.
It was raining in the morning?
So we don't need to wash the slipper, yeah?
No, I'm not gonna take butas. Jesteśmy już na miejscu. Mechanika sprawdził i mówi, że tam jest taki zawór. Teraz wam pokażę i może to trzeba będzie wymienić albo wyczyścić, nie wiem. Czyścił to, ale może coś jest, nie wiem, nie tak z nim. Zobaczymy, wyciągnie i podejmie decyzję. Chodzi, wytłumaczył mi, dlaczego mi się wyłącza. Ten freon, ciśnienie tego freonu dochodzi chyba do 200.
Yes.
No i jak normalnie jest chyba 140, 130 jakoś tak.
Where's the here?
Ale podczas jazdy dochodzi do 200. No i wtedy kompresor się wyłącza, klimatyzacja się wyłącza ze względów bezpieczeństwa. Mówi, że powyżej 200 po prostu rozłącza kompresor, nie? Więc... Ale dlaczego?
Jest takie ciśnienie. Może dlatego, że ten system jest źle przepłukany, nie wiem. No nie wiem, zobaczymy ten zawór. Bąbelek. Ps, ps, ps.
Watching the boys, the kids.
Oliver tu ma boisko i patrzy, chce grać może. You want to play? Oliver. Tak? Chcesz pograć? Gdzie?
You want the ball? Nie.
Tam jest taka część łącząca. No i to czyścił, ale teraz wyciągnął i mówi, że lepiej to zmienić, więc pojechał do sklepu kupić tą część. Nie wiem, to reguluje ciśnienie, czy jakiś taki zawór łączący. Nie wiem, nie znam się. A tu Danika, popatrzcie, co odstawiła. Jakie zabawki wzięła dziecku do zabawy. Lalkę Barbie. No padna. Pytam się jej, czy nie było samochodziku. Ona mówi, że nie.
Put it here.
Danika, you cannot let him play the Barbies.
Toys is there, you know. This is Vanessa's
What, Vanessa?
Vanessa left this.
A, to Vanessa zostawiła w samochodzie. How about cars? He have cars or no? He have some cars in the house. Yeah. Boże, kochany, co to się stało? Łańcuch spadł pod górkę.
What happened?
A?
What happened?
The chain come off. I think. Danika mówi, że Oliver będzie NBA player. Tak. Ja bym raczej powiedział, że będzie, nie wiem, bił się może. <laughs> Tak jak tata w szkole. A wysoki urośnie, to będzie walił tych Filipińczyków z góry, im takie kokosy dało. No.
You need to get wipes.
Watch, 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 watch.
You need to get wipes.
To jest ta stara część. This is the old one, eh? This is a new one. Nowa. Nice. No jest Karolek. Miałem problem z klimą, znowu wyłączała mi się cały czas, wiesz? Tak. Działała i nagle przestała chodzić. No przyjechałem z powrotem, znaczy tam facet w Carmen powiedział, że źle był system oczyszczony, a ten, co mi naprawiał, powiedział, że tam taki, nie wiem, jest taki zawór, wiesz? Ten zawór trzeba wymienić.
No. Jakieś piwko się napijemy? Tak na szybkości? Karolek mówi, że te, no co będą gadać? No piwko jedno małe. Że ktoś tam umarł na raka, ale ja tutaj powiem wam, że na Filipinach to tak mało osób umiera na nowotwory.
Co ja znam, to właśnie na raka umierają.
Tak? Filipińczycy?
Od mojej były też tam
Ja nie znam ani jednej osoby, która by na raka umarła. Nie poznałem przez te 8 lat.
colon cancer, nie?
Na co?
Colon cancer.
Na trzustkę, tak?
Tłumaczymy.
No przetłumacz. No trzustka to od chlania.
Czekaj.
Jak oni ten Tanduay piją, to gazolin, oni na to wołają benzyna, wiecie, ten Tanduay, to tak jak te alpagi nasze. Ten rum filipiński najtańszy, najmocniejszy taki Tanduay, ten standard, ja?
Po polsku. Rak jelita grubego.
A, jelita grubego.
Rak jelita grubego. No ale mówię, no ale ona przywieźli ją ten samym, nie?
Weź to.
Samolotem czy czymś tam, nie?
Nie mieszkała na Filipinach.
Znaczy ona pracowała tam, ale ten working
O. Naprawił, naprawił. Zobaczymy, na razie działa. Jeszcze nie dojechałem do domu.
Nie, on tam w ogóle się stary, on tego oleju wlał do systemu?
Podobno się nie wlewa do systemu.
No nie wiem, ja jak ja zostałem wyszkolony w klimatyzacjach, to dolejesz tego gazu, nie?
Tylko
Plus olej.
no nie wiem, on nie wlewał żadnego oleju.
To ten nawet co masz, nie? To masz tam olej i jak ona wyciąga ci to wakuum robi, nie?
No.
To ona wyciąga ten olej i dolewa oleju.
Słuchaj, coś tam podłączał do tego, ja nie wiem, co to jest, ale to mówię, jakiś odkurzacz podłączał do systemu.
I robi wakuum.
Wakuum, no.
Ale potem normalnie on 100 ml coś takiego, to będzie nic nie wlewają oleju do tego.
Nie wiem, nic nie wlewał, ja nie widziałem, żeby wlewał. Jeszcze nie wlewał do klimatyzacji samej, bo sama klimatyzacja też potrzebuje olej tam, wiesz, ten silnik.
Cały system potrzebuje oleju.
Nie wiem.
Jak ja w Anglii mnie wyszkolili w SIP-ie, no to mówili, że cały system olej musi.
No nie wiem, nie widziałem, żeby jakiś olej wlewał gdziekolwiek, nie wiem, po prostu.
Bo on to maść, co miałeś w systemie, to był olej.
Jak mi przez... Tak? Jak mi przestała działać ta klima, to się wkurzyłem strasznie. Mówię, tyle pieniędzy wydałem i problem, nie?
Chłopaki z tobą o tym mówią.
Co robią?
Yeah, so handsome.
Guapo, ha?
Parang ako.
No, żeby cię znowu nie zatarł, nie? To oni nie wiem, czy wlali ten olej, czy nie.
Wideo, video, video.
Hello. Hello.
Okiera?
Hi to the Philippines.
<laughs>
Philippines. Shout out to the...
Wypadek był wczoraj, Karol mówi tutaj. Tam stoi samochód. Co?
Widzisz,
Nie chcesz samochodu? Dlaczego?
człowieku, przecież tutaj się nigdzie dojechać nigdzie. Wszędzie korki, wycofać gdzieś, wjechać na ulicę.
I dużo kosztuje utrzymanie samochodu.
No to też to swoją drogą.
<laughs> No tak, stary, ja tyle pieniędzy wydałem teraz. Wiesz, ile wydałem? Klimatyzacja i serwis samochodu 30 tysięcy peso.
Ja wolę skuterkiem sobie pach, pach, pach i płacisz paliwa, wlejesz olej, wymiana oleju 500 peso.
To za 30 tysięcy... To 30 tysięcy to jest połowa motoru.
Tak. Dokładnie, no. I co z tego masz? Jedyne co masz plus, masz klimatyzację, jak deszcz pada, ale tutaj jak to deszcz pada, kiedy co jakiś czas.
No przecież ja tyle czasu nie miałem samochodu, nie? Ten samochód to tylko wydatki mam.
Tak. A motor to wymiana oleju masz 500 peso, zatankujesz do pełna za 300 peso, tydzień jeździsz, <laughs> kurde, i opony tam, nie wiem, opony chyba 1000.
A tutaj wydaję 10 tysięcy peso, a czasem były takie miesiące, jak jeździliśmy dużo z Daniką, to nawet i 20 tysięcy peso na paliwo.
Ja tak motor.
To 20 tysięcy to masz 1400 zł na paliwo miesięcznie.
A ja motor tam wleję tam 3 litry, ja dojeżdżam do Andy i z powrotem, nie? No to jest na 300 peso, nie wiem, ile to jest złotych. Dlatego na cholerę mi samochód. Ja nie miałem tu samochód, a to nie chcę. Nie chcę żadnego auta, nie.
Nie, powiem ci, że wiesz, fajnie z tym samochodem, wiesz, możemy wsadzić dupę i pojechać gdzie chcemy, wiesz, z całą rodziną, nie? Na motorze to by było, wiesz, no dzieci mam, to jest inaczej.
A ty jesteś sam, no to wiesz, no.
Ja przecież na Siquijor tyle czasu jeździłem na motorze i było okej. I tu na Panglao jeździłem na motorze, zawsze na motorze, tak? Dopiero motoru się pozbyłem, jak do Carmen poszedłem.
Tak, no i dzieciaki, nie? No to u ciebie to jest co innego, bo ty masz tam, wiesz, masz czwórka, nie? Ja jestem sam, ja czasem.
Wiesz, czwórkę też na motorze można jechać, przecież jeżdżą tak Filipińczycy, ale to nie...
No ja tak bym jechał, nie?
Ale to jest niebezpieczne bardzo, nie?
Człowieku, jak ja mam, już siedzę z jakimś większym człowiekiem z tyłu, gdzieś jechać, to już jest niewygodnie, nie? Ale wiesz, tak wjechać w czwórkę, w pięciu, mówię, nie, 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 nie ma mowy, nie? Próbowali jak ze mną jeździć, nie? Raz jechałem w trójkę, nie? I to już nie powiedziałem nigdy więcej, nie? A jak oni tu piątka, szóstka jeżdżą, jeszcze nieraz mają te takie ławki po bokach, nie? I jeszcze na tym jeżdżą, mówię, kurde, ja wiem, jak kierowca to musi uważać,
Tylko będziesz musiał sobie ją trochę oczyścić, bo...
Przerzuć opony, tak teraz, nie? Przerzuć sobie opony, przerzuć.
Co? Przerzucę, no. Karolek, jakby ci te rurki nie były potrzebne, to możesz potem mi je oddać przy okazji.
Te?
No. Ale jakby ci nie były potrzebne.
A nie, to hydraulik będzie robił, ja nie wiem.
No.
Hydraulik zrobi to.
Pompę dałem Karolowi, żebym sobie zamontował.
Tylko powiedz teraz, skolka ty chociaż.
Nic nie chcę, no co ty, chory jesteś.
Nie no, jak
U mnie będzie stała i się tylko zniszczy, także spokojnie.
dziękować.
Przystojniaku.
A jak akurat studnie kombinował, mówię, nie, mamy to akurat pompa mi się przyda.
No.
Nie chcę pieniędzy, widocznie bogaty jest.
Bardzo.
<laughs> To mówię, no.
Tutaj mamy dziewczynę dla Karola.
Tak, tak, już się rozpędziłem.
Single, ready to mingle, have a look. Karol. Ha? Can't take photo, only video.
Only video. To dlatego, dla Mariusza koleżanka przyszła.